Terapia według germańskiej medycyny to terapia, która przynosi bardzo często sukces. W przeciwieństwie do medycyny konwencjonalnej, która często widzi jakieś choroby czy y, zmiany psychiczne jako niemożliwe do zakończenia. Z germańską medycyną mamy zupełnie inną perspektywę i możliwości. Chcę dzisiaj podać przykład, jeden z wielu, z sukcesem zakończonych objawów. I tu chodzi konkretnie o bezsenność i o depresję. Bezsenność jest głównym tematem dzisiejszego nagrania. Same zaburzenia snu mogą być związane ze standardowymi objawami przebiegu sensownego biologicznego specjalnego programu natury, bo jeśli ktoś wchodzi w aktywność konfliktu, to standardowym objawem aktywności konfliktu jest chociażby to, że budzi się wcześnie rano, razem z biologicznym dniem. Nie może już spać od trzeciej, czwartej rano. Przy silnej intensywności aktywności konfliktu tak właśnie będzie. Natomiast jeżeli kończy aktywność biologicznego konfliktu i wchodzi w fazę zdrowienia, to wtedy również zmienia się jakość snu. Wtedy właśnie nie można zasnąć, utrzymuje się aż do, aż do nastania biologicznego dnia taką czujność. I wtedy człowiek jest zmęczony, śpiący, ale ma bardzo taki płytki sen, po prostu jest to bardziej takie czuwanie. Natomiast z bezsennością możemy również mieć do czynienia z dwóch innych powodów. To będzie hiperaktywność. Hiperaktywność, czyli bardzo silnych kilka aktywności biologicznego konfliktu, zwłaszcza jeżeli chodzi o konflikty rewirowe. Bo jeżeli na przykład ktoś przeżywa konflikt niemożności wyznaczenia granic swojego rewiru, strachu w rewirze przed napastnikiem na przykład, albo boi się o utratę rewiru, to gdybyśmy sobie wyobrazili na miejscu człowieka zwierzę, to zwierzę czujące takie zagrożenie nie będzie spało. I tak możemy sensownie zrozumieć właśnie bezsenność wywołaną hiperaktywnością. Bezsenność może być wywołana również biologicznym konfliktem z reakcją wzgórza, a ono reaguje w konflikcie o treści totalna rezygnacja, załamanie. Osoba nie widzi żadnego wyjścia z danej sytuacji.
Śmierć za życia, totalne wyczerpanie, załamanie, wszystko stracone, lęk przed całkowitym upokorzeniem. Naturalnie to są alternatywne treści konfliktu. Ktoś może przeżywać bardzo silny lęk przed totalnym, całkowitym upokorzeniem, a inna osoba będzie się czuła jakby martwa za życia. W jakich sytuacjach ten konflikt może zostać uruchomiony? No na przykład w religijnej, purytańskiej rodzinie młoda kobieta zachodzi w ciążę. Ma partnera, który ma być jej narzeczonym albo już jest jej narzeczonym, obiecuje jej ślub, dochodzi do zbliżenia seksualnego wbrew zasadom, bo w rodzinie takiej religijnej nie współżyje się przed ślubem i dziewczyna zachodzi w ciążę, a jej niedoszły narzeczony znika. I ona ma to odczucie, że wszystko jest stracone i jeszcze została makabrycznie, totalnie upokorzona. Albo inna sytuacja, gdzie mąż zdradził, ale przecież ten fakt jest nie do przyjęcia przez żonę, ponieważ przysięgali sobie na ślubnym kobiercu w kościele przed Bogiem. I mimo tego, że on mieszka już z inną kobietą, to ona dalej jest jego żoną, a on jest jej mężem. Więc dla tej kobiety jest to śmierć za życia i też straszne upokorzenie w społeczności, w której żyje, w miejscu, w którym mieszka. Nasza klientka zgłosiła się do nas z problemem depresji i z problemem bezsenności. Depresja jest ko- konsekwencją układu konfliktów rewirowych. Tutaj mamy przekrój przez korę mózgową. W korze mózgowej mamy ośrodki reagowania właśnie w konfliktach rewirowych. I teraz każdy z tych konfliktów, które człowiek odczuwa, ma jakąś wagę, ciężar. I akurat w tym konkretnym przypadku była to złość o rewir. Tutaj mamy ośrodek sterowania złością o rewir. Mamy konflikt tożsamości rewirowej po drugiej stronie, nie wiedzieć, do jakiego rewiru się przynależy, nie wiem, gdzie jest moje miejsce. Mamy tutaj niemożność wyznaczenia granic swojego rewiru z reakcją pęcherza moczowego i miedniczek nerkowych. Jeżeli sobie te intensywności zsumujemy, to mamy taką sytuację, że są ciężkie konflikty po tej stronie gdzie działa szyna depresyjna, a lżejszy konflikt jest tutaj po tej stronie. Gdyby teraz konwencjonalnie starać się wydobyć tę klientkę z depresji, to nie osiągnęlibyśmy dobrego rezultatu. Ale jeżeli szukamy sytuacji, w których ona przeżywa te konflikty, złość o rewir, niemożność wyznaczenia granic swojego rewiru i staramy się zakończyć, uda się nam to zakończyć jakikolwiek z tych konfliktów, to już, zobaczcie, powoduje to odciążenie i już ta waga depresji nie jest taka silna. Natomiast tutaj głównym problemem była bezsenność i kobieta odczuwała właśnie tę totalną rezygnację, że jest wszystko stracone. Kobieta, która zdawałoby się, że jest samodzielna, z fachem bardzo konkretnym, dającym możliwość dobrego zarobkowania, ale całkowicie uwikłana w sprawy rodziców. Praktycznie rzecz biorąc, jej życie polega na tym, że idzie do pracy, a potem po pracy szybko jedzie do domu ojca, jedzie do domu matki, ponieważ rodzice mieszkają osobno. Ona między nimi krąży. Czuje, że jest zależna od matki. Tak zwana obiektywna rzeczywistość nie ma tu nic do rzeczy. To, że ona ma pracę, że może na siebie zarobić, że może o sobie decydować, to nie ma kompletnie żadnego znaczenia. Przez wiele, wiele lat była uzależniana od tych rodziców, głównie od mamy, więc relacjonuje swoją sytuację tak, że nie ma swojego rewiru, nie ma również partnera, ma tylko tych wiecznie niezadowolonych rodziców. Przeraża ją też przyszłość, przeraża ją jej starość, przeraża ją życie z rodzicami, ich starość i obowiązek opiekowania się nimi. Nie to, że ona nie chce się nimi opiekować. Po prostu w tej sytuacji, w której jest, rewirowej, ją to tak przeraża i powoduje, że ma to odczucie, że po prostu to jest śmierć za życia, że jest wszystko stracone. Więc mimo obiektywnie dobrej sytuacji życiowej, ci rodzice systematycznie przez całe życie ją pozbawiają rewiru i sprowadzają ją do pozycji dziecka i ona rzeczywiście, tak jak dziecko, czuje, że jest od nich zależna. Zaczynamy więc pracować na sesjach nad konfliktolizą, czyli nad możliwością zakończenia tego konfliktu. Nie możemy zmienić jej sytuacji życiowej. Nie możemy również wyeliminować rodziców z jej życia.
To, co możemy zrobić, to możemy pracować nad zmianą nawykowego biologicznego reagowania. Każdy z nas ma takie nawyki, to znaczy swój, w cudzysłowie, ulubiony sposób reagowania biologicznego, czyli w różnych sytuacjach życiowych ktoś w większości przypadków uruchomi konflikt utraty własnej wartości, ktoś inny właśnie konflikt rewirowy, ktoś inny konflikt przeciążenia. Rozkładamy całe to jej reagowanie na czynniki pierwsze, odkrywamy te nawyki, staramy się zrozumieć je, głównie chodzi o to, żeby klientka je zrozumiała, oraz zostają dla niej opracowane ćwiczenia nowego reagowania, z które to ćwiczenia z oddaniem wykonuje i to przynosi skutek i ten stan psychiczny i fizyczny oraz sen przede wszystkim poprawiają się. Podstawą do tego, że można skutecznie pracować według germańskiej medycyny, jest pełna informacja biologicznej sytuacji z organizmu. To jest zupełnie inna jakość pracy, jeżeli wiemy, jak dana osoba reaguje. Kiedy jednak rozmawiać by z klientką, to ona sama tego nie wypowie, że wszystko jest stracone. Ona sama tego nie wypowie, że czuje złość o rewir albo nie może wyznaczyć granic swojego rewiru. Ludzie nie używają takich słów, nie komunikują się językiem natury. Więc informacja z płaszczyzny mózgowej, gdzie mamy ośrodki sterowania wszystkimi częściami narządów, a kiedy one są zaangażowane w konflikt, czy to w fazie aktywnej, czy w fazie zdrowienia, to pokazują się nam w poszczególnych płaszczyznach mózgu jako ogniska Hamera i możemy wtedy bardzo precyzyjnie opisać sytuację biologiczną takiej osoby i powiedzieć na przykład jej, że ona ma reakcję ze strony wzgórza, przytoczyć jej te wszystkie alternatywne treści przypisane, biologicznego konfliktu przypisane do wzgórza i wtedy taka osoba mówi, tak, to jest od razu, to jest mój konflikt, to jest dokładnie taka moja, to jest dokładnie moja sytuacja. Więc konieczne jest do skutecznej terapii według germańskiej medycyny, by mieć właśnie te informacje, tę pełną analizę sytuacji biologicznej organizmu. Bez tego po prostu błądzimy po omacku i ta praca terapeutyczna się wydłuża. Każda biologiczna reakcja biegnie zawsze na trzech płaszczyznach. To jest właśnie płaszczyzna naszych odczuć, to jest płaszczyzna narządowa oraz płaszczyzna mózgowa. Te ośrodki sterowania, które są tak bardzo pomocne, jeżeli wiemy, jakie one są w skutecznej terapii. Prognoza ma ogromny wpływ na powrót osoby do zdrowia. Jeżeli teraz ktoś Ma informację z różnych źródeł, że cierpi na depresję i że w zasadzie nie wiadomo, jak to leczyć, że możemy tylko przyjmować, praktycznie rzecz biorąc, przez całe swoje życie leki. Albo że nie umiemy sobie jako medycyna konwencjonalna poradzić często z bezsennością, oprócz tego, że ktoś będzie przyjmował leki na sen. To taka prognoza, takie informacje wpływają bardzo negatywnie na daną osobę, powodując, że ona odczuwa, że jej sytuacja jest bez wyjścia. Natomiast germańska medycyna daje zupełnie, zupełnie inne możliwości. Germańska medycyna daje to tę prostą zasadę, że jeżeli wystąpi jakieś odczucie konfliktowe, to pojawi się objaw narządowy czy psychiczny, czy chociażby związany ze snem. Natomiast jeżeli to odczucie konfliktowe nie wystąpi, to nie pojawi się żaden objaw na żadnej płaszczyźnie. Więc stan, w którym dana osoba jest dzisiaj, może się w każdej chwili zmienić, jeżeli tylko zakończy swoje biologiczne reagowanie. Tym jest germańska medycyna. Bardzo konkretną, bardzo skuteczną metodą powrotu do dobrego samopoczucia i dobrego zdrowia. I jak mówią to niektórzy nasi klienci, taka jedna sesja zastępuje dwadzieścia lat terapii.